Szanowni Państwo, każdego roku o tej porze spotykaliśmy się, aby złożyć sobie życzenia z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku. Pandemia nie pozwoliła nam na takie spotkania. Pozwólcie Państwo, że skorzystam z okazji i za pomocą mediów złożę Wam i Waszym bliskim życzenia. Życzę Państwu przede wszystkim zdrowia, bo ono jest dzisiaj najważniejsze. Szczęścia i wszelkiej pomyślności. Obyśmy jak najszybciej mogli wrócić do codzienności, za którą tak bardzo tęsknimy. Życzę spełnienia wszystkich planów zawodowych oraz tych osobistych. Mam nadzieję, że studenci jak najszybciej wrócą do sal wykładowych naszej uczelni i będą mogli w pełni korzystać z prawdziwego życia studenckiego. Obyśmy w tym nadchodzącym roku mogli powrócić do kontaktów bezpośrednich, które aktualnie skutecznie zastąpione są telefonem i komputerem. W imieniu władz rektorskich jeszcze raz życzę Państwu świątecznego wytchnienia i wspaniałego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.